We współczesnym świecie mamy bardzo łatwy dostęp do informacji, mamy powszechne, powszechny dostęp do telewizji, radia, możemy włączyć komputer i sięgnąć do internetu, w komórce też dostęp do wszystkich informacji. A mimo to jednak mamy w sobie takie pragnienie, aby dzielić się różnymi sensacjami, wiadomościami, czymś szczególnym, czego się dowiedzieliśmy. Więc tym bardziej w czasach Pana Jezusa, kiedy nie było takiego dostępu, nie było powszechności dostępu do informacji, to przekazywało się ją ustnie. I Ewangelia Łukaszowa, jak żeśmy dzisiaj usłyszeli, daje nam takie wydarzenie, że właśnie jacyś ludzie przychodzą do Pana Jezusa i mówią mu o tym, że Piłat wymordował Galilejczyków, tam jest takie określenie konkretne, zmieszał krew Galilejczyków z krwią ich ofiar. O co w tym wszystkim chodzi? Co to dla nas może znaczyć w ramach przeżywania Wielkiego Postu i dojrzewania do świętowania Paschy, świętowania Wielkanocy? Może pamiętamy ten moment, jak Pan Jezus zostaje aresztowany i wtedy jest tam odsyłany, jak to się przysłowiowo mówi, od Annasza do Kajfasza. I Piłat, jest taki moment, kiedy wysyła Pana Jezusa do Heroda. Pamiętamy, tam wtedy szydzono z Pana Jezusa, obleczono go w purpurowy płaszcz, nałożono cierniową koronę, wyśmiewano, że jest królem. I wtedy po tym wszystkim Herod z powrotem odsyła Jezusa do Piłata. I tam jest taka, wydawałoby się, mało znacząca wzmianka, że od tej pory, od tego czasu Herod i Piłat się zaprzyjaźnili, stali sobie się bliscy. Co to znaczy? Ano to znaczy, że wcześniej bliscy sobie nie byli. Przedtem nie było tej przyjaźni. Między Herodem a Piłatem był ogromny taki antagonizm. Od czego się to zaczęło? Otóż kiedy cesarz Tyberiusz powołał na urząd prokonsula Piłata, prokonsula Judei, to wówczas Piłat miał swój pałac, swoją siedzibę w Cezarei. My tak patrzymy dość przychylnie na Piłata, no bo pamiętamy, że on taki nie był skory do tego, żeby Pana Jezusa skazywać na śmierć, że próbował go bronić i tak dalej. Natomiast jak sięgniemy do relacji historycznych, to najlepszej opinii Piłat nie miał. To był taki cwany lis, bardzo chytry, przebiegły, określany jako człowiek fałszywy, do tego bardzo zawistny, jak ktoś już mu tam zaszedł za skórę, to nie popuścił, więc nie ma dobrej opinii jako człowiek, a do tego był takim lizusem. Być może właśnie przez lizusostwo dochrapał się tego urzędu, tego prokonsula, ale cały czas zabiegał jeszcze o przychylność u cesarza, dlatego chciał, aby w mieście świętym, czyli w Jerozolimie, umieścić wizerunki cesarza. I wtedy żołnierze, którzy wyruszali z Cezarei do swego garnizonu znajdującego się w Jerozolimie, nakazał, aby w nocy właśnie wprowadzili chorągwie z wizerunkiem cesarza Tyberiusza. Piłat już na tyle poznał kulturę żydowską i doskonale zdawał sobie sprawę, co stanowi istotę wiary Żydów, że to tak łatwo nie przejdzie. Ano dlatego, że cesarz w całym imperium był uznawany jako bóstwo. Cesarzowi należała się cześć równa bogom i żaden Żyd nie mógł na to przystać. Dla nich umieszczenie wizerunku cesarza, który jawił się światu jako bóstwo, było świętokradztwem, zwłaszcza jeżeli chodzi o takie miejsce jak Jerozolima, a więc było to bałwochwalstwo. I Piłat zdawał sobie z tego sprawę, dlatego chciał to pod osłoną nocy zrobić, żeby jak nastanie nowy dzień, to żeby postawić Żydów przed faktem dokonanym, że te chorągwie z wizerunkiem cesarza już są. Ale faktycznie odbiło się to takim wielkim echem i Żydzi zaczęli się buntować, nawet udali się na audiencję do Piłata. Tam jest cała historia bardzo ciekawa, bo oni nie popuszczają ci Żydzi, Piłat im grozi nawet śmiercią. Wtedy oni pokładli się na dziedzińcu, wyciągając swoje głowy i odkrywając szyję, mówiąc, że są gotowi oddać swoje życie, ale nigdy nie splugawią się bałwochwalstwem. I faktycznie ich opór był tak duży, że Piłat ustąpił i zlikwidował te wizerunki cesarza w Jerozolimie, ale od tego momentu, można powiedzieć, pojawił się taki ostry zgrzyt, szczególnie między Piłatem a Herodem. Bardzo mocno się zwalczali, a wokół Heroda była taka frakcja zwolenników, która wywodziła się głównie z Galilejczyków. Oni namawiali ludzi do oporu, do opozycji wobec Rzymian, wobec okupanta i bardzo często dokonywali tej agitacji, namowy przez różne wiece właśnie na dziedzińcu świątyni. Tam czuli się w miarę bezpieczni. I coraz bardziej to narastało, coraz więcej było tych wieców, coraz bardziej się tam nakręcali Żydzi i wtedy Piłat czuł, że musi coś z tym zrobić, dlatego właśnie posłał żołnierzy, którzy wytracili tych właśnie Galilejczyków, zwolenników Heroda. Niewykluczone nawet, że ci wymordowani Galilejczycy zostali właśnie spaleni razem ze zwierzętami, które były przeznaczone na ofiarę, zostali spaleni na ołtarzu.
Co to dla nas znaczy w tym naszym przeżywaniu Wielkiego Postu? Ci ludzie, którzy donieśli o tym Panu Jezusowi, zobaczcie, przychodzą z niezwykłą wiadomością dotyczącą ogromnej tragedii. Jak Pan Jezus się zachowuje? W ogóle nawet tego nie komentuje, w ogóle nie wchodzi w całą tę sytuację. Oczywiście wykorzystuje tę wiadomość, ale nie ona jest najważniejsza. Pan Jezus mówi to ciągle, nawet dwukrotnie powtarza o nawróceniu. I mówi, że ci, którzy tam zginęli, ci, ci Galilejczycy, to co, byli gorsi niż inni Galilejczycy, którzy nie zginęli? Bo tak tamten świat postrzegał, szczególnie w kulturze żydowskiej. Każde cierpienie, choroba, śmierć była znakiem opuszczenia przez Pana Boga. To znaczy, że musieli zgrzeszyć ci, co ponieśli tę karę. I Pan Jezus całą tę sytuację odwraca, że to nie tak należy patrzeć. Podobnie rzecz się miała z tymi, którzy zginęli, te osiemnaście osób pod wieżą, która się zawaliła w Siloe. Pan Jezus innymi słowy chce powiedzieć, że tak, to są wszystko ludzkie tragedie i dla tych Galilejczyków, dla nich samych, którzy ponieśli śmierć, dla ich rodzin, dla matek, dla żon, dla dzieci, które pozostały i ci, którzy zginęli tam pod tą zwaloną wieżą. To jest wszystko tragedia. I Pan Jezus bardzo doskonale to czuje. Sam przecież przeżywał, wiemy jak mocno, stratę swego przyjaciela Łazarza. Tak? No właśnie, więc on to czuje, ale mówi, uważajcie, bo te tragedie, to zło tego świata, które nas dotyka, może odwrócić twoją uwagę od jeszcze gorszego zła, bo o wiele większe zło jest to, które dotyczy wieczności, bo możesz w swoim życiu dopuścić do tego, że cię spotka o wiele większe zło, czyli pozbawisz się Królestwa Bożego. Bo ważne jest, że w tej Ewangelii, w ogóle ona, ten fragment, który usłyszeliśmy, on tak się wydaje, jakby był wyrwany z kontekstu, bo on się zaczyna, w tym czasie przyszli niektórzy i donieśli Jezusowi, w tym czasie, znaczy w jakim czasie? No takie wyrwane z kontekstu. A no właśnie w tym czasie, bo to był czas, kiedy właśnie wcześniej Pan Jezus, jakbyśmy sięgnęli do tej Ewangelii, nauczał lud, który tam się zgromadził. Mówił o tym, że jest znakiem sprzeciwu, a potem mówił, że zobaczcie, potraficie rozpoznawać przyrodę, że będzie susza, czy, czy ulewa, czy wiosna, czy zima, to potraficie rozpoznawać, a nie rozpoznajecie znaki czasu. Czyli Pan Jezus mówi o zbawieniu, które wynika z miłości Pana Boga. To dlatego zaraz podejmuje tę przypowieść o tym drzewie figowym w winnicy. Tam jest powiedziane, że pewien człowiek miał drzewo figowe zasadzone w swojej winnicy. Ten pewien człowiek, to my tak czujemy, że tu chodzi o Pana Boga, tym bardziej w odniesieniu do innych przypowieści z winnicą. A więc to jest Pan Bóg. Tam nawet w języku greckim to nie jest użyte człowiek, tylko że był ktoś, kto miał winnicę. Ale czujemy, że tym właścicielem to jest Pan Bóg, a tym, który zajmuje się tą winnicą, ten ogrodnik, to jest Pan Jezus. A drzewem figowym? Ano drzewem figowym to jesteśmy my. I to drzewo figowe nie przynosi owocu. I dla nas cała ta przypowieść w ogóle niewiele nam mówi, bo my nie rozumiemy kontekstu i klimatu tego. No, co prawda są w Polsce winnice, ale no, gdzieś tam w niektórych regionach Polski, ziemia lubuska, w okolicach Zielonej Góry, ale winorośla nie są zbyt powszechne w naszej, w naszej ojczyźnie, gdzieś tam jeszcze w innych krajach, nie? A figowiec to już w ogóle nie ma drzew figowca u nas, więc tym bardziej tego nie rozumiemy. Ale on, ten, ta przypowieść w ogóle jest bardzo ab-, taka abstrakcyjna, więc oderwana od rzeczywistości. Bo nikt w winnicy nie sadził drzewa figowego. Dlaczego? Ano dlatego, że przede wszystkim to figowiec jest bardzo potężnym drzewem, bardzo dużym. A co za tym idzie? Zasłania słońce, a więc odbiera to słońce, które miałoby padać na winorośla. Tutaj to akurat się znam i wiem, że dobre wino to jest wtedy, jak jest z dobrych owoców winnych, a dobre owoce są wtedy, kiedy jest dobre nasłonecznienie. A więc normalnie nikt by nie pozwolił, żeby drzewo rosło wśród winorośli. Poza tym to drzewo, jeżeli chodzi o figowiec, ono potrzebuje dużo soków yy, tych z ziemi, yy, tych mineralnych, potrzebuje dużo wody, zwłaszcza w tamtym klimacie, więc całą tę wodę z podłoża zabierałoby dla siebie, ograbiając te winne krzewy, a więc nikt takiego drzewa by nie trzymał. A ten właściciel mówi, niech będzie to drzewo, niech ono rośnie. A to, że nie przynosi owoców, no to ogrodnik mówi, to zostawmy jeszcze, nie? To ja od razu siebie widzę. Jak ja popatrzę na swoje życie, no to jest ciągle. Chciałoby się dobrze, ale jakie te owoce, jeżeli są to marne? A ogrodnik, czyli Pan Jezus mówi, no to jeszcze tego gnoju tam na niego dołożymy, może jeszcze <laughs> przyniesie jakieś owoce. I to jest właśnie to piękne w tym przesłaniu. To jest o miłości Pana Boga, dla którego jesteśmy tak bardzo ważni. I w przeżywaniu naszego Wielkiego Postu ta Ewangelia uczy nas wrażliwości, żebyśmy w różnych przeżyciach tego naszego codziennego życia, w różnych kłopotach, trudnościach pamiętali, że o wiele bardziej złem jest pozbawić siebie Królestwa Bożego. Więc tęsknijmy za tą miłością, tęsknijmy za poczuciem bezpieczeństwa w ramionach naszego Ojca w niebie.